Bezpieczeństwo na polskich ulicach. W Polsce ogólnie czuję się bezpiecznie. Czy to jestem w Warszawie, gdzie mieszkam przez większość roku, czy w mojej rodzinnej miejscowości na Śląsku. Nie wiem, czy tak jest wszędzie i zawsze jest ryzyko, ale porównując znane mi polskie rejony z kilkoma dzielnicami, w których mieszkałam w Londynie, różnica jest dla mnie odczuwalna. W Londynie miałam doświadczenie mieszkania w dzielnicach wielokulturowych, co było interesujące, ale niestety nie zawsze przyjemne. Na szczęście nic złego mnie nie spotkało, ale zdarzyły mi się zaczepki, nachalność i mało przyjemne uwagi. Miałam też taką sytuację, idąc zwyczajnie ulicą, tu akurat w Nowym Jorku, w Harlemie, gdy zostałam przezwana od białej Su, tutaj pisk, ki. Zdecydowanie nie było to przyjemne i nie czułam się bezpiecznie. Nie wiedziałam tak naprawdę, co za chwilę się może wydarzyć. Chcę dodać, że ogólnie lubię międzynarodowe środowiska i uważam, że styczność z ludźmi o różnych backgroundach wzbogaca. Można się sporo nauczyć i zrozumieć inne punkty widzenia, co się też przydaje w życiu, nie tylko w kontakcie z obcokrajowcami. Różne kultury w wielkim mieście to też możliwość poznania lokalnych zwyczajów bez konieczności dalekiej wyprawy. Natomiast niestety poznałam też mało przyjemne strony tego. Z drugiej strony nieprzyjemne sytuacje mogą się wydarzyć wszędzie, niezależnie od nacji, miejsca czy innych parametrów. Więc moim celem nie jest szufladkowanie. Niemniej jednak Polska póki co jest dla mnie odczuwalnie bezpiecznym krajem i życzę sobie i nam wszystkim, by tak zostało, żebyśmy się czuli bezpiecznie na co dzień i na co noc, bez względu na nację i inne parametry. W tym miejscu zachęcam Cię do odsłuchania nagrań na tym kanale. Pierwsze o zderzeniach międzykulturowych z przykładami z życia, głównie z UK, i drugie o obcokrajowcach w Polsce. Numer 5. Standard życia w Polsce. Lubię codzienne życie w Polsce i doceniam standard, w którym żyję. Być może jest to dla niektórych zaskakujące. Natomiast mój standard życia w Warszawie jest dużo wyższy <clears throat> niż w Londynie. Jak już wspomniałam, udało mi się też kupić mieszkanie. W Londynie nie było na to szans. I tak naprawdę mam tutaj wszystko, czego potrzebuję. Nie mieszkam w przeludnionej dzielnicy, jak w Londynie, i wszędzie jest bliżej niż w wielkiej metropolii. <clears throat> I tak, ceny w Polsce poszły w górę, co również odczuwam, ale osobiście, jak porównam, jak wyglądało moje życie w Londynie, jeśli chodzi o standard życia, za Londynem nie tęsknię, zwłaszcza jak przypomnę sobie ciasne pokoje, które wynajmowałam, nieraz z dodatkowymi lokatorami w postaci myszy, pluskiew i innych małych stworzeń. Dzisiaj mój wniosek jest taki, że Londyn uwielbiam odwiedzać, ale do życia lubię Warszawę i polskie lasy. Numer 6. Ludzie, autentyczność i mniej small talku.
W Polsce doceniam ludzi, których tutaj mam. Dla mnie to głównie rodzina i przyjaciele. Jak wspomniałam, mieszkam głównie w Warszawie, a pochodzę ze Śląska i uwielbiam fakt, że mogę wsiąść w nasz polski pociąg i za 2 godziny jestem w domu rodzinnym, bez odpraw i planowania wylotów tygodnie albo miesiące wcześniej. Jest to jeszcze fajniejsze podczas okresów świątecznych, biorąc pod uwagę oblężenie i ceny biletów lotniczych w popularnych okresach urlopowych. Na emigracji nieraz się zastanawiałam, czy na przykład tym razem sobie darować powrót do Polski na święta. O tym również możesz posłuchać na kanale. Teraz już tej rozkminy nie mam. Wspomnę też czynnik mentalny. Z tą mentalnością u nas może być różnie, ale tu akurat w pozytywnym sensie. Odpowiada mi większa bezpośredniość Polaków, porównując na przykład z Brytyjczykami, gdzie ta komunikacja jest jakaś taka bardziej okrężna i niedopowiedziana z mojego doświadczenia. Mam wrażenie, że w Polsce, tak ogólnie, nie mówię o indywidualnych przypadkach, jest mniej sztuczności i automatycznych czy zautomatyzowanych uśmiechów i formułek. Może i trochę więcej narzekania, ale w moim odczuciu też więcej autentyczności, co dla mnie jest ważne, bo osobiście wolę nazywać rzeczy po imieniu, niż krążyć, unikać i zgadywać. Myślę też, że prowadzimy głębsze rozmowy, jest w nich mniej small talku i zdań zapychaczy, za którymi osobiście nie przepadam i rzadko używam. Więc raczej nie smalltalkujemy, przechodzimy od razu do rzeczy. Też mamy tendencję z jednej strony narzekać, ale z drugiej, można powiedzieć, łączyć się w bólu, a niekoniecznie zawsze zakrywać standardowym zdaniem wszystko dobrze, wszystko dobrze, a u ciebie? Sama preferuję autentyczne narzekanie niż zautomatyzowane formułek recytowanie. Lubię też, jak jest miło i lubię być otoczona śpiewnym brytyjskim angielskim w UK, ale nieraz doświadczyłam tak zwanej ciemnej strony cukierkowości i nie mówienia szczerze, o co chodzi. Jak już powiedziałam, dla mnie mit doskonałości Zachodu już dawno prysł i uważam, że żyjąc na Słowiańszczyźnie jest dużo fajnych rzeczy, cech i ludzi i powody do radości się znajdą. Numer 7. Słowiańska dusza. I tak płynnie przechodzimy do tak zwanej słowiańskiej duszy. Moim zdaniem ten koncept czy zjawisko istnieje i jest odczuwalne, na przykład w naszych rozmowach, interakcjach towarzyskich, aktywnościach, czy w naszych pragnieniach i dążeniach, jakkolwiek to górnolotnie zabrzmi. Więc w moim odczuciu mamy ten swój słowiański ogień, energię życiową, dzikość, dynamizm, więcej czucia versus zachodni racjonalizm, pragmatyzm, tak zwane oko i szkiełko. Jak to śpiewał kiedyś chyba Stachurski, to ja, typ niepokorny, nikt nie wie, co we mnie tkwi. Uważam, że do słowiańskiej duszy te słowa pasują. Dajcie znać, jak myślicie.
Dla mnie częścią tej słowiańskiej duszy jest też temperament, pełnia doświadczenia, ale również taka przekora i charakter, albo nawet charakterek. Myślę też o takich określeniach jak soczystość, zmysłowość, kolory, ciepło, domowe ognisko itd. Itp. I tutaj dla porównania czy kontrastu wpadają mi do głowy surowość, minimalizm, nawet może taka ponurość, które mi się kojarzą z kilkoma markami od skandynawskich wnętrz i na przykład myślę o czarnych kuchniach, które dla mnie są trochę mroczne, ale to oczywiście kwestia preferencji. I nie powiem, minimalizm też lubię i praktykuję, bo daje mi dużą klarowność umysłu, ale lubię go też przebijać czymś nieoczywistym, na przykład kolorowym albo nieokiełznanym. Ogólnie lubię podejście praktyczne, które zaobserwowałam zwłaszcza w UK i odbierałam je pozytywnie, ale jednocześnie nie lubię, jak robi się zbyt flegmatycznie i bez smaku. Tak już ma moja słowiańska dusza.